Cześć, witajcie! W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak zmienić obieg wody, czyli stronę pływu wody. Będzie to poradnik wstępny, ponieważ w kolejnych poradnikach pokażę wam, jak zastosować tą technikę. Istnieją dwie metody zmiany strony, w którą płynie woda. Na początku przedstawię wam pierwszą, czyli kopiemy sobie dziurę o wymiarach trzy na jeden na jeden i ym, po jednym klocku, na jednym klocku po prostu musimy pogłębić tą dziurę o jeden klocek. Teraz naprzeciwko tej dziury wylewamy wodę. Teraz możemy już do niej podłączyć kable, czyli czerwony proszek, przyłączyć do tego czerwonego proszku na przykład dźwignię lub inny przedmiot, który aktywuje czerwony proszek. Następnie musimy wykopać tutaj dziurę. Tak, tam mamy lawę, czyli yy, wykopać dziurę o głębokości dwóch kratek. Jeśli wykopiemy tą dziurę o głębokości jednej kratki, to yy, zmiana, zmiana strony pływu wody na, niestety nam nie wyjdzie. Musimy też pamiętać, żeby zostawić po tej stronie ten jeden klocek, który będzie lewitował nad, właśnie nad tym strumieniem. Teraz, gdy pociągniemy za dźwignię, woda zacznie płynąć w tą stronę. Niestety, gdy znowu włączymy dźwignię, woda się nie cofnie, więc jedyna metoda, żeby zresetować <clears throat> to wszystko, jest zatamowanie tego w taki sposób. Musimy pamiętać o tym, żeby tamować dolny, dolny klocek i górny. Pokażę wam też, że to wszystko działa z lawą. Już słońce zachodzi, więc... I teraz tak, kopiemy sobie tak jak wcześniej dziurę. Jedyną różnicą to jest to, że nie możemy jej tak szybko wykopać, tylko trochę wolniej. Czekamy kilka sekund. Dobra, myślę, że już. Tak, już. I teraz, gdy znowu pociągniemy za dźwignię, lawa poleci w tą stronę. Mhm. Teraz przejdźmy do drugiej, do drugiej metody. Już się położę, żeby, żeby było wszystko jasno. Druga metoda jest moim zdaniem bardziej praktyczna i estetyczna. Jedyne, co do niej potrzebujemy, to trzcinę cukrową, jeśli, jeżeli chcemy zrobić to wszystko na ziemi, albo kaktusa, jeżeli chcemy zrobić to na yy, piasku. Więc tak, wylewamy na przykład lawę.
Tutaj przed lawą do tego strumienia podłączamy czerwony proszek. No i właśnie tutaj będzie nasza trzcina cukrowa. I teraz stawiamy trzcinę cukrową. Musimy to zrobić dwa razy, ponieważ pierwszy się spali. <clears throat> W wypadku wody jest to trochę inaczej, ponieważ ona będzie nam tam płynąć i ta trzcina się nie, nie, nie zniszczy. Teraz, gdy pociągniemy za dźwignię, trzcina zniknie i lawa zacznie płynąć w tą stronę. I to były te dwie techniki zmiany strony, w którą płynie woda. Jeśli Wam się spodobało, to możecie komentować, oceniać, dodawać do ulubionych. Dla nowych widzów zapraszam do subskrybowania i ogłaszam, że oczywiście będę tą technikę, pokażę Wam zastosowanie tej techniki, moim zdaniem bardzo ciekawe i przydatne. Więc dzięki za obejrzenie filmiku i pozdrawiam.